No, nagrywamy, uwaga, leci. O, oto brat z wizytą Państwowej Straży Pożarnej. Tu jest pomnik Floriana, o, a tutaj mój brat z wnuczką.
Warszawy.
No, tu masz budynek Straży Pożarnej, Państwowej Straży Pożarnej.
Chodź Kawałki.
No. <laughs> Ale z nagrywaniem to można by było tego.
Cicho gadaj.
Bo wykasują ci film, <laughs> kurka.
Nic nie gadaj.
Wyłącz na te.
Tylko nie gadajcie. Nagrywa.
Idź do, idź do dziadka.
Nagrywaj!
Idzie, no. Państwowa Straż Pożarna i brat z wnuczką. No. Strażnica wybudowana w latach podany. No. Mówię, lepiej zdjęcia robić, a nie filmy. No.
Zdjęcie możesz robić też.
Tak? Automat.